Siemano widzowie, siemanko, jak tam dzisiaj wam dzień mija? I dla mnie tutaj, jak widzicie, e, pracowicie w polu dzisiaj praca. E, słuchajcie, patrzcie, znalazłem tutaj w krzokach, nie wiem, czy to poprzedni właściciel, czy ktoś tutaj zostawił e, takie e, wały. One tu leżały, nie wiem, strasznie pordzewiałe. Słuchajcie, tych wałków nie szło tutaj ruszyć, ale ja nasmarowałem, <clears throat> troszkę pokręciłem. <clears throat> Przepraszam tylko. E, I słuchajcie, no i, i działa, tak? Działają. E, ruszyły się tutaj trochę, także tutaj mówię, wezmę, wypróbuję. E, troszkę tu przewałujemy to pole. Ja tu mam posianą. E, właśnie, co ja mam tu posiane? Pszenicę, no tak. Pszenicę mam tu posianą. Trochę nierówno, widzicie tutaj teren. Tą naszą e, sześćdziesiątkę troszkę buja. Ale to nic, damy radę. No, słuchajcie, jeszcze jeden przejazd zrobimy. Dzisiaj, dzisiaj będziemy sobie tu troszkę tutaj e, działać na naszych łąkach. Mamy dwie łąki w sumie. E, I słuchajcie, e, pojechałem w końcu do tego sąsiada, przywiozłem tą e, kosiarkę, znaczy kosiarkę, to, to w sumie nawet kosiarką nie można nazwać, to taki bardziej nożyk po prostu yy, do cięcia. E, no ale wiecie, daje radę, spisuje się, także nie ma co narzekać. W sumie to e, dopiero teraz zobaczę, czy da radę, ale sąsiad mówił, że wszystko jest z nią tam ok, że nic nie tego, wszystko działa. Także zobaczymy. No słuchajcie, to co tutaj, co właśnie stoi tutaj przede mną, to jest jedna łąka. E, no i druga łąka to jest tam za tym, e, przy ulicy tutaj. Ja sobie, czekajcie, tutaj tą łąką przejadę, te wały są troszkę szersze, więc ja sobie tędy przejadę po tej łące. E, no, zetniemy tutaj trawę. E, przypuszczam, że trawę zetniemy, e, poleży miesiąc, przetrząśniemy ją. E, znaczy poleży jeden dzień, przetrząśniemy i, zro i zrobimy sobie parę kostek. E, słuchajcie, jeszcze tutaj jedna sprawa, która wiem, że tak wyszła troszkę e, znienacka, ale słuchajcie, e, musiałem tutaj przerobić troszkę gospodarkę. Za chwilę wam pokażę. E, patrzcie. Nasze kaczki już jakieś jajka zniosły. Pierwsze, także luz. Słuchajcie, tu stał silos, nie? Ale wiecie co? Kiedy ja budowałem tą gospodarkę, ja kompletnie nie pomyśl-, nie zauważyłem, że to tutaj to jest silos paszowy. Ja myślałem, że to jest yy, zbiornik na obornik, nie?
I mówię, okej, no to mam tutaj zbiornik na obornik, to nie mam, nie mam silosa paszowego, to postawię silos. Słuchajcie, okazało się, że silos tutaj miałem, więc te kostki przeniosłem tutaj. E, I tutaj zrobiłem strefę obornika, tutaj jak widzicie, nie? E, te belki tutaj przeniosłem. Tu podparłem trochę paletami, wiecie, bo to nie wiadomo, jak to z tymi paletami będzie, żeby to nie pojechało nam nigdzie, jak zaczniemy do góry układać ten stóg. E, no, więc, więc to taka mała zmiana tutaj, słuchajcie. E, poza tym wszystko jest tak, jak było, wszystko tutaj <clears throat> się zgadza. E, Okej, dobra, idziemy sobie, słuchajcie, pokażę wam teraz ten nożyk tutaj. Tu macie, mamy, widzicie, jedną łąkę. No i tamtą, co pokazywałem wam drugą, no to ta, tak to sobie zrobimy. E, jak widzicie, tu trawa gotowa do cięcia, forage. Tu są u sąsiada troszkę wyższa trawa, widzicie, jest jednak, ale no cóż, e, zrobimy taka, jaka jest, zetniemy. Nie będę już czekał do października, po prostu polecimy teraz z tym wszystkim. E, nie mam żadnej gnojowicy, żeby to nawieźć, w ogóle beczki nie mam, dlatego potrzebuję już tutaj coś zrobić, żeby po prostu e, już zacząć działać z krowami. Dobra, słuchajcie, no taki nożyk, no widzicie, to jakby nie ma szału, wiecie, ona też nie wiadomo jaka tam nie jest, ale myślę, że robotę zrobi, wiecie, tyle co tam tutaj ściąć. Na moje aerały to to naprawdę nie jest, wiecie, jakiś tam nie wiadomo jaki um, wyczyn. Słuchajcie, te dwie łąki na razie, czekajcie, gdzie to jest? Te dwie łąki to jest tak, tu jest dwadzieścia siedem arów, z tego siedem to będzie pewnie ta piwnica, więc yy, dwadzieścia. I tutaj mamy pięćdziesiąt sześć, no to siedemdziesiąt arów, no to tak, no to jak na początek nie jest, słuchajcie, źle, no. Nie włączyłem w ogóle jej, panie, co ty robisz, co ty robisz, hopie, co ty robisz? Dobra, włączymy sobie trochę, zobaczcie, no tak to wygląda. Dużej prędkości to to też, wiecie, nie osiąga. E, raptem tutaj widzicie dziesięć na godzinę, tu dwanaście ona chyba może jechać maksymalnie. E, no więc co, no, no poje, pojeździmy sobie tak, wiecie, zrobimy. E, pobelujemy sobie te <clears throat> beleczki tutaj. Mm, zrobimy sobie e, sianko dla naszych e, krów. No i co, kupimy sobie ze dwie, trzy krowy na początek. E, I ten. O. Tu jest to drzewo, to drzewo to przydałoby się tutaj wyciąć, wiecie, bo ono tu jest potrzebne jak drzwi w lesie, nie? To drzewo tutaj dla mnie. No ale dobra. Przejedziemy tu, tak spróbujemy przejechać.
Nie będę już tutaj wycinał na razie. Przejedziemy tak, jak to jest. No i widzicie, nie ma tu jakiejś zawrotnej prędkości ani nic, yy, ale daje radę, nie? Tutaj. Przydałoby się tutaj też nawieść z czasem. Tu widzicie delikatnie pod górkę i ten Ursus ma problemy tutaj z nią, nie? Może pojadę, wezmę tą trzysta sześćdziesiątkę, wiecie, bo to może być różnie. trzy na godzinę tu pod górkę. Czekajcie, wiecie co? Pojedziemy, zamienimy sobie traktory. Ja sobie to na razie wyłączę. Odczepię sobie tą kosiarkę. Musimy podjechać, zamienić traktory, wiecie, bo ta czterdziestka nie daje rady, nie? Przydałaby się jeszcze jakaś przetrząsarka tutaj do kupienia. Zobaczymy, co jest na promocjach może. Nie no, przetrząsarki nie ma. No trudno, no co, słuchajcie, no nie ma to nie ma, nie? Ale powiem wam, myślałem, że ta czterdziestka pociągnie tutaj tą kosiarkę, wiecie, ona tam dużo, dużego wymogu nie miała. Także powiem wam, że jestem troszkę zszokowany, że nie dała rady. No ale trudno, nie? Nie dała rady, to nie dała rady. Także wiecie, no widzicie sami, że potrzebujemy też, będziemy musieli sobie pewnie gdzieś tam w przyszłym sezonie e, kupić jakiś po prostu lepszy ciągnik. Troszeczkę lepszy, coś zobaczymy, może ktoś tu na wsi będzie coś sprzedawał. E, mamy wrzesień, no to mówię, jakby tak się udało e, na zimę tam posprzedawać te truskawki, to wszystko, to może byśmy coś tam wykombinowali, nie? Bo na chwilę obecną, powiem wam, siedem tysięcy złotych mamy, no to my tutaj za dużo nie, nie wiecie, nie powołujemy. Nawet nie wiem, czy jakiś kredyt byśmy dostali na maszynę, dofinansowanie czy coś. Więc po prostu na razie trzeba się tutaj przemęczyć tym, nie? Pójść po prostu w innym kierunku tutaj. Oj, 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 dzięki, dzięki. Dobra. Mam nadzieję, że ta trzysta sześćdziesiąt pociągnie tą <clears throat> e, kosiarkę. Się zdaje taki mały nożyk, a troszkę mocy mu jednak brakowało.
Nie no, idzie inaczej, już widać, że inaczej idzie. Dobra, fajnie, bo już się bałem, wiecie. No, to już widać, że to już inaczej idzie trochę. No tutaj wiadomo z górki, ale tam i tak mocniej idzie. No ona ma większy, wiecie, większy, więcej koni troszkę ma, więc to też jest inaczej. <clears throat> Także taki prosty odcinek dzisiaj, słuchajcie. Yy, pokosimy sobie trochę. Skosimy sobie te łączki tutaj. Fajnie to wszystko wygląda. Nie wiem jeszcze, który weźmiemy sobie tu, jak to będzie wyglądało z naszym, yy, z naszym areałem. Potrzebowalibyśmy jakiejś, jakąś łąkę. O, pojechali. Jadą gdzieś chłopoki. Coś tam się wydarzyło chyba gdzieś. E, słuchajcie, o czym ja mówiłem. E, no, na pewno będziemy chcieli, naszym priorytetem teraz <clears throat> jest na pewno wzięcie kolejnego pola, nie? To jest po prostu e, mus, nie? To musimy mieć po prostu kolejne pole, żeby tutaj sobie ogarnąć wszystko e, i po prostu mieć, no, większy, większy zysk po prostu z tego wszystkiego, nie? Zobaczcie, ta trzysta sześćdziesiąt daje sobie świetnie radę tutaj, nie? Z tymi nożykami. Myślałem, że będzie gorzej. Jest, jest fantastycznie. Także mega. No. E, no, no i tak jak mówię, nie? Tu trzeba było jakieś pole sobie zakupić. Powiem wam szczerze, że ja nie mam pojęcia, które. Patrzyłem sobie, może razem sobie zobaczymy. Słuchajcie, moje pola to są e, te, one ma czterdzieści sześć arów. E, no i czekajcie, i te, tu jest e, osiemnaście arów tylko. E, ja nie wiem, ja sobie myślałem coś wziąć takiego też z pół hektara, no, żeby tam mniej więcej, no, tylko że te gleby tutaj widzicie, to są takie, że, że dajesz spokój, no zobacz, nie, to, to minus dziewięćdziesiąt dwa plon. E, tu jest osiemdziesiąt arów, to trochę za dużo, tu jest sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt jeden, troszkę za dużo. E, tu jest minus dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dwa ary. sześćdziesiąt jeden arów. A widzicie, trochę tu, no, no jest lipa trochę z tymi polami tu. Tutaj to już w ogóle. O tutaj to już w ogóle kompletnie za daleko mi jest, nie? To jakby nie będę tam nawet jeździł. Tu ma sześćdziesiąt arów, ale też wiecie, pole przy polu. Nie wiem, czy chcę. Chciałem gdzieś w innym terenie coś kupić. Nie wiem, powiem wam szczerze.
Może to pole kupię tutaj, sześćdziesiąt jeden arów, albo to sześćdziesiąt cztery ary. To jest czterdzieści jeden tysięcy złotych, słuchajcie, no to jest, to jest skupa kasy. Albo po prostu może to wezmę, trzydzieści arów, dwadzieścia tysięcy. Tu jest czternaście tysięcy, jest dwadzieścia dwa ary. Może, może po prostu to wezmę. Nie wiem, pomyślę, pomyślę, zobaczymy, bo powiem wam, że no tutaj jest lipa z tymi, powiem wam, e, chyba że nie będę patrzał na ten potencjał plonu i po prostu wezmę jakieś pole, nie wiem, z dobrą glebą, e, z lepszą glebą i tyle, no co będę tutaj wymyślał. Dopóki się nie przeniosę, wiecie, bo celem tego e, gameplaya będzie to, że przenieść się na tą drugą gospodarkę, która jest tutaj na mapie i tam jakby e, kupić dom z placem i po prostu e, wy, e, rozbudować się, tak? Czyli będę po prostu grając tutaj na tej gospie, e, rozbudowywał się tak jakby na tamtej, nie? Tak jakbym kredyt brał i tak dalej, nie? I ta, to będzie taka fa- fabuła, nie? I jak tam dojdziemy na tamte gospodarstwo, no to wtedy już zwiększymy też troszkę maszyny i tak dalej, nie? E, i, i, I to o to będzie chodziło w tym po prostu gameplayu, żeby dojść do tamtego gospodarstwa i tamte gospodarstwo rozwinąć, a tutaj po prostu zacząć e, kończyć z tym gospodarstwem tutaj. E, no, no nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, powiem wam szczerze. Może po prostu kupimy pole przy polu i to by też nie było głupie, wiecie, kupić pole przy polu, e, a potem e, sobie tak e, myśleć, że jakbym kupił jeszcze kolejne, to wtedy te, co kupiłem, łączyć po prostu w jedno i wtedy jakbyśmy się przeprowadzili na jakąś, na tą drugą gospę, to nawet nie byłoby szkoda, wiecie, tych pól, e, że mam wtedy daleko, bo jeżeli one byłyby duże, to przy, opłacałoby mi się przyjeżdżać, nie? No bo wiecie, bo wtedy bym sobie e, po prostu <clears throat> tutaj przyjechał, e, zasiał to raz a porządnie i by było, wiecie, było, byłoby wszystko z głowy, nie? Więc, e, więc no może to nie jest taki głupi pomysł. Zobaczę, no nie wiem. Wiecie, o tą łąkę na przykład też bym tu chciał kupić od sąsiada z czasem, nie? Bo tutaj, zobaczcie, tu bym miał ogromny areał tej łąki, nie? No tutaj jest jeszcze staw w razie czego, żeby wodę naczerpać czy coś, jakbym potrzebował. Wiecie, no to, to mówię, no ogromny potencjał tego, nie? Tylko to wszystko, wiecie, na wszystko trzeba pieniądze, jak ja mam siedem tysięcy, to ja tutaj nic nie zwojuję. No, fakt faktem, troszkę tam chyba, e, nie wiem, sto złotych czy tam ileś, dwieście, w każdym razie to nie są jakieś duże pieniądze. E, przybywa mi troszkę z, ty, z tej sprzedaży jabłek, tak, bo jabłonkę mam ustawioną tak, że po prostu ona jabłka robi i te jabłka po prostu e, mi się same sprzedają, nie?
Bo jeszcze jakbym miał je sprzedawać, jeździć, chociaż to też nie jest głupi pomysł, żeby je po prostu magazynować. Może tak będę robił, że będę magazynował te jabłka. Zobaczę, pomyślę, powiem wam szczerze. Na chwilę obecną to nie mam. Znowu teraz magazynować je. Ja też nie mam magazynu, nie, żeby ten. Dlatego po prostu mam włączoną sprzedaż tych jabłek. Na razie truskawki tam ze szklarni też jakieś tam jedna paleta chyba jest. Na truskawkach też w sumie można się ładnie dorobić, więc no, pomyślimy, zobaczymy. Nie ma co na razie, wiecie, mówić, gdybać, bo to jakby nie ma sensu, nie? Na pewno tutaj będzie rozwojowo. To o tym nie, o to nie musicie się martwić. Chciałbym też na każdym odcinku wam właśnie coś pokazać, nie? Czy, czy to... E, o, znowu chłopaki pojechali? E, czy to właśnie jakąś nową maszynę, czy nowy ciągnik, czy, czy coś. Na pewno będę chciał zrobić czasami z wami jakieś ankiety. Na przykład jak będę kupował ciągnik, to który wybrać i tak dalej, nie? Także no, coś, coś tutaj będzie takiego innego, rozwojowego, nie? A jak to się uda? Zobaczymy. Okej. Ja sobie myślę, że jeszcze po prostu przejadę jeszcze jedną tą i będę kończył. Was zachęcam do zostawienia jakiejś łapki, zostawienia subskrypcji na kanale i yy, zostawienia jakiegoś komentarza, żeby to poszło dla zasięgów, wiecie? Dziękuję wam za każdą, za całą robotę, którą robicie z tymi łapkami, z oglądaniem filmów, yy, z tym, naprawdę, to, to mega sprawa. Także bardzo wam dziękuję. No i co? No i działajcie dalej, tak? Będziemy dalej razem działać. E, tak jak mówię, chciałbym wprowadzić też na kanale takie zapytania, e, ankiety odnośnie jaki sprzęt chcecie, żeby tu chcecie tutaj widzieć. Chciałbym też testować trochę te sprzęty i tak dalej, nie? Także zobaczymy, słuchajcie. Nie ma co. Na razie to zetniemy sobie tutaj tą łąkę. Zrobimy sobie siano dla, e, dla krów. Zobaczymy, ile ten... Y, zmieniłem już sobie tutaj, żeby karmić krowy kiszonką. Ja sobie myślę, że następny pokos to po prostu zrobimy kiszonkę, y, żeby już była, żeby do karmienia. Może zrobimy ją w belki, może zrobimy po prostu ją tak, że... E, Się ją po prostu yy, do silosa wrzuci. Pomyślę, nie wiem, zobaczymy. Na razie naprawdę, powiem wam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobimy. To chyba też jest mało ważne na chwilę obecną. Dobra, słuchajcie, yy, ja sobie to już pokoszę, już to nie będę wam przedłużał. Yy, taki dzisiaj prostszy odcineczek, ale wiecie, no nie wszystkie odcinki są jakieś tam super mega i tak dalej. Chciałem wam tu pokazać to koszenie, jak to działa. Jeżeli macie chęć pobrać tego modzika sobie, to was zachęcam na taką oto tutaj. Yy, to jest firma Fiore Marś, Marcio, jakiś yy, taka oto, zobaczcie, z zębami, kosiarka. Niby taka nie wiadomo co, a jednak robotę robi. To jest jakaś ta? Aha, grease every two hours of work. Greasing, a, czyli te. No, trzeba mm, e, smarowa smarować co dwie godziny ją, nie? E, co dwie godziny pracy. Także widzicie, no stary sprzęt, ale działa, tak? Także słuchajcie, trzymajcie się, ja was już żegnam i zapraszam was na kolejny odcinek z Rolnika Samego w Dolinie. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!